Witam Was, najdrożsi jogini, na kanale Slow Living Poland. Z tej strony Ola. Zapraszam Was na kolejną wspólną praktykę. Dzisiejsza praktyka będzie praktyką naprawdę ekspresową, natomiast przynoszącą korzyści, jeżeli chodzi o naszą szyję, barki i ramiona. Więc dzisiaj się w pełni skupimy na tych obszarach. Zacznijmy sobie od kilku minut, żeby się osadzić, połączyć ze swoim oddechem, przybyć do przestrzeni, gdziekolwiek teraz jesteście. Zamknijcie na moment oczy, poszukajcie wydłużenia w ciele, upewnijcie się, że te plecy są tutaj długie, że barki, ramiona są rozluźnione. Poszukajcie tego wydłużenia od kości ogonowej aż po czubek głowy. Spokojnie oddychając przez nos. Jeśli czujecie jakieś napięcia w mięśniach twarzy, w okolicach żuchwy, możecie delikatnie rozchylić usta, rozmiękczając te okolice. Z kolejnym wdechem otwórzcie oczy, witając się z tym światłem w przestrzeni, w której teraz jesteście. Dłonie na kolanach albo na udach. Z kolejnym wdechem zbliżcie barki do uszu, skracając tutaj ten dystans, chowając szyję, zbliżając barki do uszu i z wydechem rozluźnione barki skierowane w stronę maty. Z wdechem góra i wydech dół. Raz jeszcze z wdechem barki do uszu i wydech. Czwarte powtórzenie wdech i wydech dół. I piąte powtórzenie z wdechem zbliżcie barki do uszu, zostańcie przez moment tutaj. I wydech dół. Z kolejnym wdechem odłóżcie dłonie na barkach i zacznijcie zataczać koła łokciami, rysując obszerne koła, najpierw w jednym kierunku. Jeśli jest taka potrzeba, oczywiście możecie też tutaj zamknąć oczy. Pamiętajcie o prostych plecach. I rysujemy obszerne koła, jeszcze 3.
W tym kierunku na zewnątrz, jeśli zaczęliście razem ze mną. I zmieniając kierunek, kilka obszernych ruchów do wewnątrz. Czując, co się dzieje w okolicach barków, rozgrzewając, poruszając je. Z kolejnym wdechem odłóżcie dłonie. Mogą to być palce dłoni teraz skierowane w stronę sufitu, tak żeby zmienić też przepływ energii. Z kolejnym wydechem, najpierw spokojny wdech przez nos oczywiście, z wydechem skierujcie brodę w stronę mostka. Zobaczcie, jak się ma tył szyi i z wdechem przez centrum wydech, delikatne odchylenie i sprawdzenie, jak się ma przód szyi. Kilka przejść w swoim tempie pomiędzy zbliżeniem brody do mostka, a odchyleniem głowy, tak żeby powoli już rozluźnić, rozbudzić szyję. Przede wszystkim też zaobserwować, jak ta szyja się ma, pamiętając, że to jest taki obszar, w którym wchodzi dość dużo napięć i spięć. Kolejnym razem, jak będziecie w centrum, zatrzymajcie się tutaj, zmieńcie stronę, wydech, głowa na prawą stronę przez centrum i wydech, od razu lewa strona. Z wdechem przez centrum i wydech, lewa strona. Czek, jak się ma prawa, lewa strona szyi. I z wdechem powrót do centrum. Wydech, tym razem prawe ucho do prawego barku. Możecie sobie pomóc prawą dłonią. Prawą dłoń odkładamy na lewym uchu i nadajemy tutaj tylko kierunek. Zbliżamy prawe ucho do prawego barku. Możecie skierować lewą dłoń do boku, obserwując, co się dzieje. Ta lewa dłoń może być albo do boku, może być też odłożona na macie. Zdecydujcie, który wariant wybieracie i zaobserwujcie przez kilka wdechów i wydechów, jak ma się lewa strona szyi. I z wdechem powrót do centrum, zmieńcie stronę, lewe ucho do lewego barku, prawa dłoń albo na macie, albo doprostowana.
I chwila dla prawej strony ciała. Szyi oczywiście, ale ciała też. Z wdechem wróćcie do centrum i stąd zacznijcie zataczać pełne koła głową najpierw w jedną stronę, szukając obszerności w tym ruchu, czując, co się w tej szyi, karku dzieje. Zachęcam Was do tego, żeby to były niespieszne ruchy, zmieniając kierunek 5 powtórzeń na drugą stronę. Te dzisiejsze kilka krótkich ćwiczeń, którymi się z Wami dzielę, są świetną też opcją, w szczególności dla tych z Was, którzy dużo pracują przy komputerze. To może być fajna opcja na przerwę, na rozruszanie ciała. Ciało też nie lubi zastygać w jednej pozycji na wiele godzin, więc pamiętajcie o tym, że nawet mikroruchy są zbawienne dla naszego ciała. Z kolejnym wdechem powrót do centrum, proste plecy, wdech dłonie góra, cofnijcie barki, z wydechem kaktusowe ręce, klatka piersiowa, mostek w stronę sufitu, wdech przez nos i wydech, zaokrąglone plecy, zbliżcie łokcie do siebie, dół. Z wdechem dłonie góra, wyrośnijcie, wydech, dłonie na boki. Wdech i wydech, zamknięcie pozycji, zaokrąglone plecy, broda do mostka, dół. Ostatni raz z wdechem góra. Wydech. Wdech przez nos i z wydechem zamykając pozycję. Z kolejnym wdechem dłonie góra, spojrzenie w stronę dłoni i z wydechem opuśćcie dłonie na kolana, na uda. Doprostujcie prawą dłoń, kierując prawą dłoń na lewą stronę, obejmując lewą dłonią, mniej więcej łapiąc za lewy łokieć, zbliżając dłoń do siebie, ale tym samym kierując ją możliwie jak najdalej. Wydech, powrót do centrum i druga strona. Przytulamy lewy łokieć do klatki piersiowej, lewa dłoń, która idzie w miarę możliwości jak najdalej, cofnięte barki, proste plecy. Przyjemność w ciele, mam nadzieję.
Z kolejnym wdechem powrót do centrum. Przejdziemy na moment do pozycji w klęku podpartym, tak żeby jeszcze się zaopiekować naszą klatką piersiową. Dłonie pod barkami, grzbiety stóp płasko odłożone na macie. Przesuńcie prawą dłoń w stronę centrum maty. Z wdechem spojrzenie za lewą dłonią i wydech. Zejdźcie na dół. Z wdechem od razu góra. I wydech. Dół. Ostatnie, trzecie powtórzenie. Wdech, góra. I wydech. Odłóżcie lewą dłoń na matę, przechodząc na drugą stronę. Lewa dłoń w stronę centrum maty, prawa dłoń góra z wdechem. Otwarcie i wydech. Dół. Z wdechem góra. I wydech. Zejdźcie na dół. Ostatni raz wdech. Prawa dłoń góra i wydech. Wróćcie prawą dłonią na matę. Przejdziemy sobie teraz do pozycji w siadzie skrzyżnym. Skrzyżujcie kostki. Doprostujcie plecy. <clears throat> Zamknijcie na moment oczy. Z wdechem zbliżcie barki do uszu i z wydechem znowu rozluźnione barki skierowane w stronę maty dół. Z wdechem góra i wydech dół. Ostatnie powtórzenie z wdechem. Zostańcie przez moment na górze i z wydechem miękkie rozluźnienie. W związku z tym, że ta dzisiejsza praktyka była dość ekspresowym zaproszeniem do tego, żeby zadbać o swoje barki i ramiona. Jeśli macie taką potrzebę, oczywiście zapraszam Was do kilkuminutowej śawasana, jeżeli czujecie taką potrzebę w ciele. Jest to super opcja, to co dzisiaj zrobiliśmy na to, żeby poruszać ciało w ciągu dnia, w szczególności wszyscy ci z Was, którzy mają siedzący tryb pracy i ta górna partia ciała, w szczególności szyja, się spinają, barki idą do góry, tak więc mam nadzieję, że te kilka, kilkanaście minut rozluźnienia przyniosło Wam ulgę. Ściskam Was, dziękuję za dzisiejsze spotkanie i oczywiście do zobaczenia na kolejnych naszych wirtualnych praktykach na macie. Do zobaczenia.